Hejka, witam Was w dzisiejszym vlogmasie. Dzisiaj nietypowy kadr, ponieważ od początku dnia nie będę zaczynała otwierania kalendarzy albo robienia jakiegoś ciekawego zadania kreatywnego z Wami, tylko właśnie na początku skupię się na obejrzeniu odcinka, który dla Was już przygotowałam, a następnie przejdziemy już do realizacji zadań vlogmasowych.
Tak jak wspomniałam Wam już przed chwilą, właśnie w tym wstępie do dzisiejszego odcinka Vlogmasu, właśnie tutaj wgrywam filmik nowy Vlogmas na YouTube'a. Możecie sobie tutaj go podejrzeć, wyświetli się on Wam na karcie, więc mam około godziny tutaj wolnego czasu, więc wykorzystajmy to właśnie na otwarcie kalendarzy. Zacznijmy sobie od kalendarza z Nutelli, bo nie wiem, jakie będzie zadanie w kalendarzu DIY. Może ono gdzieś tam potrzebować dużo czasu, może być, nie wiem, jakaś maska na włosy, więc wolałabym zacząć od tego najkrótszego zadania. Dzisiaj mamy do otworzenia okienko numer 14. Myślę, że to właśnie może być ten kolejny powtarzający się produkt, czyli taki podłużny paluszek z czekoladą, bo po drugiej stronie, jak tutaj widzicie, wydaje mi się, że właśnie on tutaj występował, ale nie jestem tego pewna. Mogą to być też te trzy ciasteczka. Szczerze, te trzy ciasteczka chyba bardziej mi smakowały, bo miało takie bardziej kruche i przyjemne ciastko. Dobrze, ale nie przedłużając, otwieramy okienko numer 14. W okienku numer 14 kryją się właśnie te ciasteczka, o których mówię, że mają super ciasto i są mega kruche, więc będą idealne do mojej zimowej herbatki. Szkoda, że nadal te produkty się powtarzają, bo są jeszcze rzeczy, których nie mieliśmy w tym kalendarzu, no ale myślę, że może bliżej właśnie tutaj zakończenia kalendarza adwentowego będą się pojawiały nowości. Chwila przyjemności, otwieramy ciasteczko, tak jak mówiłam, do tego zimowa herbatka, oczywiście w świątecznym kubeczku. No i chwila relaksu przed wykonaniem kolejnego zadania. Tak się pięknie prezentuje to ciasteczko. Ono ma w sobie właśnie na sobie tutaj wzór takiego serduszka. To jest to, o czym Wam mówiłam, że to ciasto jest kruche, też ilość czekolady jest odpowiednia, więc jak najbardziej, mimo tego nawet, że to się powtarza, to jest to super doświadczenie. No i już tutaj trochę po osłodzeniu sobie tego poranka zaczynamy losowanie z kalendarza DIY.
Wy już widzicie, co się nam wylosowało. I jest to maseczka na twarz. Nie ma napisane, w jakiej ona ma być formie, więc zaraz czegoś poszukamy, zobaczymy, czy jeszcze zostało nam coś z tych świątecznych zakupów, a jak nie, no to po prostu skorzystamy z jakichś produktów nieświątecznych. Ja już wracam do Was po oczyszczeniu mojej twarzy właśnie przed maseczką oraz też zabezpieczyłam włosy, bo no nie chciałabym, żeby tutaj się z nimi coś wydarzyło, tym bardziej, że nie planuję dzisiaj właśnie z samego rana ich myć. Nie znalazłam nic świątecznego, bo wszystkie te rzeczy, które kupowaliśmy w tym odcinku, który Wam się tutaj wyświetla, no to właśnie już zostały przeze mnie zużyte, jeżeli chodzi właśnie o maski do twarzy. Została mi taka maska właśnie w domu w płachcie. Myślę, że ona może być trochę świąteczna, mimo że motyw nie jest świąteczny. A już wyjaśniam, dlaczego tak uważam, bo jest to maska bogata w ekstrakt z kaktusa, powinna łagodzić i intensywnie nawilżać skórę, ale zawiera wyciąg z granatu, anyżu i właśnie myślę, że ten anyż, jeżeli będzie czuć tutaj jego zapach, to może być właśnie traktowany też jako produkt świąteczny. Ona jest wykonana z bambusowej płachty, więc niby według tutaj tego, co jest napisane na opakowaniu przez producenta, powinna idealnie dopasowywać się do twarzy. Więc nakładamy. Ok, nie ma ona tutaj, tak jak te poprzednie maski, jakiegoś wzoru kaktusa. Już chyba myślę, że za bardzo się przyzwyczaiłam właśnie do tego, że te maski są jakieś takie urozmaicone, że na przykład jak mamy coś z kaktusem, no to że mamy jakiś motyw kaktusa, a to jest po prostu taka zwykła maska. Bardzo jest taka nasączona, więc pewnie będzie intensywnie nawilżająca, bo po prostu tutaj jak ją rozkładam, to aż z niej cieknie. Maskę już mamy rozłożoną, więc teraz nakładamy ją na twarz. Mega przyjemnie pachnie. Tak niekosmetykowo. I teraz czekamy 20 minut. Do zobaczenia za chwilkę. No i nadszedł czas, żeby teraz ściągnąć tę maskę. Fajnie, że ona się tak dobrze trzymała twarzy i że mogłam w tym czasie zrobić sporo rzeczy, bo udało mi się zarówno wstawić, rozwiesić pranie, też przygotować sobie obiad oraz kolejną herbatkę oraz kolejną porcję herbatki, więc fajnie, że ona się tutaj dość dobrze trzymała, no bo na przykład jak mieliśmy zadanie z maseczką na usta i pod oczy, to one mają właśnie tendencję do odklejania się, więc jak najbardziej produkt na plus. Czuję, że od razu ta skóra jest taka ożywiona i przez to, że ona też była trochę chłodniejsza, no to też od razu tutaj czuję, że to krążenie zostało pobudzone, więc na plus produkt na pewno. Oczywiście nie wyobrażam sobie barszczu czerwonego w grudniu bez uszek. Te akurat mają taki kształt mini pierożków. U mnie w domu wygląda to zupełnie inaczej, ale pewnie będziecie mieli okazję zobaczyć to już w vlogu z przygotowań do Wigilii. Staram się trzymać tutaj diety, więc odmierzamy tutaj ilość tych uszek zgodnych z właśnie moim zapotrzebowaniem na ten posiłek. Nalewamy wody i musimy je ugotować. Czasem zdarzają się też określone tutaj śmieszne sytuacje, no tak jak teraz na przykład chciałam nagrać ujęcie, że nalewam wody tutaj do właśnie moich uszek, żeby je przygotować. No i oblałam swój telefon, bo <laughs> nie przyuważyłam tego, że on jest właśnie w zasięgu tej wody. No ale fajnie, że przynajmniej mam telefon wodoodporny. Przejdźmy teraz do ugotowania uszek. W czasie, gdy uszka się gotują, zostało nam je tylko posolić. Ja sobie przygotowuję talerz, wodę mam już ugotowaną. No i pora teraz przygotować barszcz. Dzisiaj ograniczę się właśnie do takiego barszczu z torebki. Ja lubię, jak on jest taki gdzieś mocno intensywny. No może tutaj trochę przesadziłam, więc zabiorę trochę tego proszku. Dzisiaj mam mało czasu, staram się też robić swój własny domowy barszcz, no ale to wtedy muszę mieć więcej czasu na jego przygotowanie, a teraz zależy mi na zjedzeniu szybkiego posiłku. No i zalewam taki barszczyk właśnie wodą gorącą. Zostawiam też trochę miejsca na uszka. Ja już zalewam ten barszcz w momencie, gdy moje uszka się gotują, ponieważ nie lubię takiego super gorącego barszczu, więc on w tym czasie się studzi, gdy uszka się gotują. Sporo też czasu właśnie przy nagraniu takiego vloga zajmuje ustawienie kamery, jeżeli mam ją na statywie, no oraz włączenie tutaj oświetlenia, bo jednak grudzień ma to do siebie, że nieważne jaka jest pora dnia, no to zawsze gdzieś tam trzeba się doświetlić, jeżeli mamy taką możliwość.